Many in Berlin don't know that such big space is being given to the Russian Federation to basically spread propaganda.
Podczas gdy Dom Polsko-Niemiecki w Berlinie to wciąż pieśń przyszłości, a polskie ofiary II wojny światowej zostały dopiero niedawno tymczasowo uhonorowane pomnikiem w postaci głazu, w samym centrum stolicy Niemiec działa Dom Rosyjski. Na utrzymanie tego kontrowersyjnego miejsca niemieccy podatnicy wydają 70 tysięcy euro rocznie. Ale nie to jest największą kością niezgody. Krytycy twierdzą, że Dom Rosyjski jest wykorzystywany do szerzenia rosyjskiej propagandy.
Many, they are showing like movies, documentary movies about the Second World War, where they starting that Soviet Union was fighting Nazis back then.
Dlatego miejsce to jest ostatnio sceną wielu demonstracji i protestów społecznych. Dyrektor Domu Rosyjskiego odrzuca twierdzenie, że jest on świątynią putinowskiej propagandy. Mówi, że problem nie dotyczy działalności, ale raczej doskonałej lokalizacji obiektu, na którą mają chrapkę deweloperzy.